Jesteśmy dzisiaj na pierwszym Serockim Forum Społeczeństwa Obywatelskiego. To wspaniała inicjatywa, która zrzeszyła społeczników z całej gminy.
Cieszę się niezwykle, dlatego że zawsze budowanie społeczeństwa obywatelskiego jest w naszych rękach i to nasza odpowiedzialność za to, jak będzie wyglądała nasza przyszłość, nasze otoczenie, nasze miasto.
Dzisiaj mieszkańcy Serocka wymienią się swoimi doświadczeniami, ale przede wszystkim będą budować relacje, będą tworzyć nowe pomysły do realizacji.
Serockie Forum Samorządowe organizowane po raz pierwszy, ale ja mam nadzieję głęboką, że nie po raz ostatni, bo potrzeba spotykania się jest olbrzymia w nas. Już po samej pandemii widzimy, jak jesteśmy głodni kontaktów międzyludzkich, tej relacji, tej energii, którą sobie wzajemnie przekazujemy i zarażamy się tą pozytywną energią do działania, do pozytywnym myśleniu o przyszłości i też dawaniu sobie takiej nadziei na lepsze jutro.
Wszystkim bardzo serdecznie gratuluję, gratuluję organizatorom tego przedsięwzięcia. Cieszę się, że jako samorząd województwa mazowieckiego przyłączyliśmy się do dzisiejszego wydarzenia. Gratuluję, cieszę się bardzo i życzę owocnych także obrad oraz kolejnych spotkań.